Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku, chyba ze znanego odcinka. Nie serii, ale odcinka. Życie snajpera nie jest takie proste. To nie tylko imprezy i małe smerfetki, to też ciężka praca i celowanie. Dlatego więc powracamy do naszej pracy z takimi oto funduszami i z piątą rangą,
Wiecie, czemu snajper zamyka tylko jedno oko? Bo gdyby zamknął dwa, to by nic nie widział.
aby, aby kupić oto. To jest mój cel. Nie zakończę tej gry, póki nie kupię tego. No, umówmy sobie, brakuje mi trochę. Mam już taką snajperkę, ładna, prawda? Mi się tam podoba, nie wiem jak wam. Więc kontynuujemy naszą grę. Staramy się dzisiaj wbić kolejną rangę. Na spoko-, na spokojnie, chillujemy.
金钱看齐，疆场写着，秦香莲的三十二岁了，转个当朝，后王的七君王啊，王的回。
Gościu, jaką ma rangę, patrzcie co ja odkryłem, patrzcie jakiego mam teraz. Przemilczmy to, bo... Przepraszam. Cyk, cyk, cyk. Escort, escort, kurde. Dobra. Patrz, krew się leje. Co tam? A, a. Idź zdrowaśki lepiej od nich, pa. Na hajta mnie lubi. On jest to ciota jak nie wiem. Zobaczcie tego. No
手心手心都手心，不谈恋爱没脾气。
Przepraszam. Przepraszam. Wiecie... No proszę was, przecież jestem... On jest Bambikiem, a jestem Sigmą. Kurde. Jestem Freaky Patryk. Musimy się oddalić od niego, bo widzicie jakiego on ma tego? Pa, pa, gdzie? Kurna mać. Za pięćdziesiąt mnie walno, to jest... To jest bot, przecież to jest ten. Wiecie co to jest? On ma... On ma auto aima, widzicie?
Adversaire. Attention, la frappe travaillée.
Ouais, récupération de Kanayan. Arda Güler.
A ja mam takiego aima, kurde, takie fiu. Dobra. Bum, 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 bum. Popi, popi, po, popi, po. Jakieś wiecie, muzyczka musi wylecieć. O, kurde. Już, już miał mnie na tej, na muszce. A wiecie, gdzie ja go mam? W dupie. Haha, ale żarcik, astronaucik. Dobra, no, pokczam. A, uuu. Bez samoluba, a, a.
Kurde! Teraz wygrywamy tą rundę. Co to za gówno? I lecimy pod następną rangę. Ja jestem szefem, ja jestem szefem, kurna. No, patrzcie, nawet oponentów mi nie szuka jakiś. Kurde, opopentów mi nie szuka. No szukaj mi opopentów, no. Znalazłeś? No. Kolejny jakiś tępy. Widzicie,
Nie bój się, nie lękaj się, jestem przyjacielem, nie skrzywdzę cię. Chodź tutaj, podejdź do mnie, usiądź obok mnie, spójrz mi w oczy, widzisz mnie, też cię widzę. Patrzmy na siebie, dopóki nasze oczy się nie zmęczą. Nie chcesz? Dlaczego? Coś nie tak.
on jest tępy, on ma po prostu, on ma auto aima, a ja mam takiego aima jak ten, jak nie wiem co, jak Syzyf, o. O, no on ma, ja mam syzyfową pracę, tyle nad aimem pracowałem. A. Widziałeś to? Widziałeś to? Widziałeś to? Wiesz co ja wam powiem? Jego z palcem w dupie porobił, patrzcie. O, nie, to żartuję. Nie mam palca w dupie, to się wszystko odbywa higienicznie. Nie wolno za blisko podchodzić. Patrzcie, on ma takiego aima. Ten skurczybyk. Gdzie on jest? Patrzcie. O, widzicie, on użył mocy teleportacji, ja użyję mu mocy kastracji. Kocham, no, zimno. No. Głowa do góry. Nie, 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 nie wolno za blisko podchodzić. Dostał? Nie wiem. Tak, dostał. Coś tam po siusiaku mu poleciała kula. I mu się zrobiła dziura. <laughs> O! O! Dawaj. Gdzie on jest? Dawaj. Pokaż dupsko. O, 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 przepraszam. Kurde. Pot, pot, pot. Zimny pot. Dobra, dobra, dobra. Pokrzam, pokrzam, pokrzam. Esport. Esport, esport, esport. Dobra. Łapiemy Hydranda. Ty już, ty już pożegnaj się ze swoją rodziną, z matką, ojcem i wujkiem najlepiej. Zobacz. Ajajaj, ajajaj. Ajajaj. Wy, jak chcecie, to sobie zagrajcie w tą grę, ja was pouczę. Od razu mówię, że nie, nie jest fizyka tak zaawansowana, nie da się wejść na drabinę. Przykro mi. Rozczaruję was tu, ale ta gra jest świetna. Ta gra jest świetna. On już zwariował, on już mówi, że ja tańczę mu sambę. No to ja tu tańczę sambę. Uh!
Prze- nawołuję go w taki sposób. Chodź tu. Może go na spławika trzeba. Gdzie on tam jest? Pa. Ło! To trzeba szybko, sprawnie. Patrzcie, bez celownika. Teraz robię... O, o, spokój. Na luzie, na luzie. Essa, bracie. Skibidi wariacie. Dobra. Mówicie, że ja nic nie widzę? Tara, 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 tara. Tara, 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 tara. Cicho. Dobra. Wracamy, odbijamy. trzy, trzy, dwa, trzy, dwa, trzy, dwa. My, my będziemy Polakami. Dał na przykład. O, dawaj, dawaj my. Dawaj mnie. Dawaj mnie go. Ja wiem, że to jest... Nie możemy tylko czikitakę zrobić. Kurde, ale mi czikitakę zrobił. Jakbyś tak wyszedł. I zobacz, on ma rangę szaloną, kurde. Jakąś ma tą cukierkową rangę. W ogóle napiszcie w komentarzu, co chcielibyście serię z Brawla. Byśmy grali z tym składem w Brawla. I by było super. Wyrąbiście. Chuj. Sztos. Sztos. Po prostu jest. Pokaż dupska, czarnychu. Pa, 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 skrypa. Dobra, teraz tańczę mu sambę, tańczę mu sambę. Wow, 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 muzamel out. Hassan, mister Greedy. Oglądacie tą piękną paradę? Ty widzieliście, jak mi kulka koło łba przeleciała? No, prawie dałem ciała. Dobra. Cofka taktyczna, high ground, patrzcie jaki ten. Poprzep. Ło, gdzie on tam jest? Tu. Ach, kurde. Dostał? Aaaa.
Jakie ładne chłopaki po wojnie urosły. Mamy tradycję jebać policję.
Aj, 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 aj. Ale nie poddajemy się. Nie poddajemy się.
Dosyć pierdolę. Chcę wyjechać sobie na Karaiby, dupę moczyć w ciepłym oceanie.